Era wodnika. Wydarzenie nabiera rozpędu. Kochani, system upada i ci, którzy przygotowywali się i pracowali właśnie na ten moment w historii, są teraz na progu wielkich zmian, o których mówiono jako o wydarzeniu rozbłysku słonecznego. Wszystko to teraz się nasila i nabiera rozpędu i to dzięki kreatywności was wszystkich. Źródło wewnątrz każdego z was powoduje wielkie zmiany zachodzące teraz, a wiele z nich nadal dzieje się za kulisami. Ale jak już wiele razy słyszeliście, ci, którzy mają oczy, aby widzieć i uszy, aby słyszeć, wiedzą o tym, co znajduje się poza granicami iluzji. Wy tworzycie tę rzeczywistość tak, jak wy stworzyliście rzeczywistość trzeciego wymiaru. To wy tworzycie rzeczywistość czwartego i piątego wymiaru, a nawet wyższych, kontynuując podążanie naprzód, bo Stwórca jest wewnątrz was. Pozwólcie więc sobie nadal iść przez te przejście i wiedzcie, że to tylko przejście z jednego poziomu świadomości na inny, z jednej rzeczywistości w nową. I także, jak już wiele razy słyszeliście, w tej chwili nie możecie już tego zatrzymać. Ono nabiera rozpędu i nie ma znaczenia, że siły ciemności kontynuują działania, ponieważ one uruchamiają jedne i te same programy, jeden i ten sam plan w kółko. Siły światła znają ten plan wiele kroków naprzód, ale są tacy, którzy nie są częścią tego albo nie zdają sobie z tego sprawy. Ale to również się zmienia, ponieważ światło rozpala się wszędzie u wielu ludzi na całej naszej planecie. I pomimo tego, że nie wszyscy się obudzą, to tego wystarczy, aby uruchomić ogromną zmianę, która nadchodzi. Tak więc miejcie ufność, wierzcie w plan, ale co najważniejsze, wierzcie w siebie, aby być tymi, którymi przyszliście tu być. Niech wszystko się dzieje, cokolwiek to będzie, ale cokolwiek się dzieje na zewnątrz, nie ma wpływu na wasze wnętrze, jeśli sami na to nie pozwolicie. I chociaż siły ciemności kontynuują szerzenie idei strachu, ci, którzy wyszli poza granice tego, uświadomili sobie, że strach jest tylko ekspresją, za pomocą której próbowali was utrzymać w ograniczeniu. Oni się najbardziej boją, że się obudzicie i będziecie budzić wszystkich wokół siebie.
Tak więc idźcie dalej przez to przejście, przez tą przemianę. A co najważniejsze, wierzcie w siebie, że to ci sami wy. Tak to przetłumaczyłem. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.